Witam wszystkich, yy, nazywam się Kali i dzisiaj właśnie zagrajmy, zagramy sobie mapkę Escape z okazji stu widzów na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną e, Danio,
Siema.
B T, Witosław
Elo.
i Yooman.
Cześć.
Dobra, no to kto zaczyna czytać zasady może, nie? Już zaczniemy.
No dobra, to ja przeczytam. To tak, mapa by Deluxe. Zgraj na Peaceful. Nie niż y, nic oprócz białej wełny pi- i piaskowca. Zbieraj diamenty, ich ilość to wynik końcowy.
Dobra, czekajcie chwilę.
I mam... I ja mówię dalej.
No dobra, to lecimy dalej. Przepraszamy za chwilowe usterki i co mamy dalej zrobić?
No to tak, no to piszę, skocz w lawę, ale najpierw otwórz drzwi. I tutaj piszę, znajdź płytkę, która otworzy drzwi na dole.
I tutaj
No to szukamy i git.
Ja idę na dół.
Można li... Tutaj mamy przycisk, panowie, ej.
A to weź kliknij.
O, bo się drzwi otwierają.
O, spadło coś. Coś.
Jeden stąd.
Aha, czyli musimy położyć na płytkach, dobra.
No to...
To weźcie, znajdź, znajdźmy jakąś, nie? Ta, co jest prawdziwa.
Tu? Tu?
Dobra, przesz przeszedłem.
Danie, co jest? Wywaliło go.
A to tutaj. No, tutaj, tutaj, tutaj. Ta płytka.
No to ciśniemy. Dobra, jest jakiś parkour.
No idźcie, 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 idźcie.
Ej, bo się drzwi nie otwarły. Halo.
Ej, ale ja wziąłem, ja tam dałem tą płytkę na te drzwi. Ej, kurde, ten stone mam w ręce.
Jest, są cztery, cztery diamenty są.
Ej, Yooman, czekaj, żeś.
Ja mam ten stone w ręce, nie wiem dlaczego.
Danio.
Ale mi się mylą te...
Ale ej, za chwilę mam chwilowe usterki, wywaliło mnie.
Ale y, s- weź tam, z- czekaj i musisz jakoś y, nacisnąć na płytkę. Masz stone'a?
No nie, B T go ma.
No.
No to B T brawo, dobra, ej. To się, się Danio się tepnie, jeszcze raz stań, Danio, niech B T przejdzie i się tepniesz do...
Czekaj. Dobra, wypłynąłem. I czekaj, jeszcze raz jeszcze.
No.
Jak na razie pikuś. O fuck, nie.
No, <laughs> widać.
<laughs> Mi się mylą te yy, klawisze ze Skyrimem.
Dobra. Sprawdź, czy to... Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Czekaj.
O fuck.
No. A tak w ogóle...
I co jest? Otwarły się?
Kurde, tak w ogóle to wszystkim bardzo serdecznie pragnę podziękować
Otwarły się drzwi.
No chodź, B T.
za to, że mnie subskrybujecie i... No, i ogólnie za wszystko.
Zginąłem.
<laughs> Brawo.
E, żal. Dobra, czekajcie.
Dobra, ja przeszedłem. Czekam.
Ja też już prawie.
Dobra, Danio. trzy, cztery, jedziemy.
Dobra, już jestem, już jestem z powrotem.
Nic.
No, skaczcie tam już.
Nic.
Tutaj mamy to skakać, tak?
No tylko sorry. O, Danio.
Czekajcie.
Au, au, udało się. Danio, ogar.
Zapaliłem się.
Co tu mamy zrobić, ziom?
Nie wiem, a kto zbiera diamenty?
Czekaj. Ja.
Aha, dobra.
Czekajcie. A nie, tu trzeba...
Posuń się. Tą prawą.
Jest, dobra.
Ej, spadł wózek. To jeszcze kilka razy tak musicie nacisnąć, trzy razy, żeby wam wózek spadł.
Ja kliknę tą prawą. Czekajcie, to ja tam kliknę.
<laughs> Danio idzie na nogach.
No, no.
Kurde, sprinty są teraz.
O, wózek, wózek mi spadł, daj, daj.
Po co?
Dobra, no jeszcze jeden.
Dobra, idę na nogach, nie chce mi się jechać jakimś wózkiem.
Padł?
Ja się przejadę. B T, popchnij mnie.
Ej, chodźcie, labirynt jest.
Ja ci oddam wózek, masz.
Dobra, już mam wózek.
Danio, czekaj.
Popchnij.
O, labirynt.
Dzięki.
No to ciśniemy.
Ej, czekajcie ludzie, przechodźmy to wszyscy razem może, co?
Dajesz. No, chłopie, no co ty chcesz?
No i... I ja jadę sobie.
O Jezu. Rękę mi, złamałem rękę. Zła...
Cztery diamenty i dwa cobblestone.
Kampiło mnie. Labirynt.
Gdzie wy jesteście?
W labiryncie.
Aha. No wiem, że w labiryncie, ale... W...
O, skrzynkę znalazłem. Diament, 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 lawa. Pięknie.
Bierz lawę, bo chyba trzeba przetopić stona.
Jest piec! Ja mam piec, ej, ziomy.
Ej, ej, to weźcie, weźcie mi ten...
Ja mam piec, a ja, ja mam lawę. Ja mam lawę.
Cobblestone'a.
Weźcie mi
Ja mam lawę.
Tu jest piec.
obstawcie te diamenty.
Posuńcie się, co tam dacie do pieca? Dajcie tego cobblestone'a tam.
Drzwi.
A ja dam, ja dam lawę, posuńcie się. Za dużo was tu. I wyjdźcie.
Dobra, topcie, zrobimy przycisk, nie?
Przepala się.
Ej, to obstawcie mi diamenty.
No właśnie o to chodzi.
Klapkę chyba.
Albo klap.
Ja mam trzy diamenty. Kto, kto zbiera te diamenty?
A nie, tu są drzwi, ej, tu są...
No ja, ja, to dajcie, tylko czekajcie, aż przejdę.
A to masz.
Kali!
Co jest?
Czekaj.
Masz, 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 masz.
Danio, masz coś?
Ja też mogę oddać cztery diamenty.
No to dajesz.
Dobra, ja tu czekam na stone'a. A wzięliście już stone'a? Dobra, to idziemy.
No, wzięli, wzięli.
Zróbcie przycisk.
Kurde, G G.
Dobra.
Chwila. Dobra, jestem z powrotem.
Przycisk, dajcie go na ścianę. No dobra, i idziemy stąd.
Dobra. No, następny.
A
No, przechodź.
Kolejny parkour.
jak, a jak ktoś zrobił płytkę zamiast przycisk, dobra. <laughs> Nie wnikajmy w to.
O nie, parkour. Nie lubię.
A tylko robimy bez speeda, czy jak?
Ej, fuck.
No, popisałem się.
Bez...
<laughs> I spadłeś mi w drodze.
Bez spri... Ej. Bez sprinta?
Nie, może ze sprintem.
Kur.
Bo nam to długo będzie...
No, no chłopie, bo tak to będziemy się męczyć.
Ja robię bez.
Tak, tak.
Zobacz. Kurwa!
No, widać właśnie, puściłeś.
Spadłem.
<laughs>
Ktoś mnie tam popchnął.
Ja.
Gdzie jest Danio? Danio już u góry. <laughs>
To jest cheater, on tu normalnie poleciał.
Daniel Koksie.
Dobra, ja czekam.
Włączył pewnie creative'a.
Przyjrzę się, jak wyskaczecie. Bitosław jest najwyżej, zaraz jest Kali.
Fuck.
Później Yooman.
Ja zawsze na końcu.
No nie, ja już nie mam siły, chłopie, na to.
Nie, spadłem, ludzie!
<laughs>
To jest pech!
Ja.
Nie.
Ja się zaraz tepnę do Dania. Danio, nie...
No ja tam nie... Ja to dopóki nie przejdę...
Idź, B T.
Nie ma
Jest.
Dzięki, Kali.
oszustw. Nie tepamy się.
Jest!
Ale tu lamimy, ej.
Lamimy, ała! Dobra, nie, nie mam nerwów.
To nie będzie gra. Mam nerwy.
Danio, witam cię bardzo serdecznie. <laughs> Ja przynajmniej przeszedłem.
Cześć.
Ja też, ha, ha, ha.
B T.
<laughs> Danio, czekaj tam.
Dobra, B T, tepniemy cię, bo nie ma co na ciebie czekać.
Ja już jestem.
<laughs>
<laughs> Rozwal to, co nienaturalne.
Nabierz wodę i wylej ją tak, aby drzwi się otworzyły.
A to ja już wiem, o co chodzi. Wyjdźcie, wyjdźcie. Zabrałem wodę.
Po co, skąd mi się wzięły strzały?
Uwaga, tu jest. Uwaga, jadę. Ja też mam. No bo tam, bo tam.
Ja też mam dwanaście.
Ej, co jest nienaturalne?
Ja mam dwanaście.
Co jest nienaturalne? Rozwalcie to.
Danio. <laughs>
O jest.
Drzwi się otwarły, dobra, ej.
No, ciśnij
Drzwi się otwarły,
Aha, bo już, bo już
się.
B T, chodź.
wylałem wodę. Dobra, wylałem wodę.
E, tutaj to pikuś.
Banał. Czekaj, wyjdźcie. Mam wy.
Aha, chyba ma piasek spaść z góry i, i, i.
No tak.
Aha, no, lajtowo.
Pikuś.
Ej.
I go go Power Rangers.
Uwaga! Masz sześć sekund na przejście krótkie do drzwi.
To ktoś stoi, ktoś stoi, albo...
Dobra, ja wam tu... Ja se, ja se tu, ja się tu skampię, ja tu będę stał. Idźcie. Będę tu skakał. Przejdźcie.
Yoman, skacz.
Mm.
No idźcie, idźcie, ja wam tutaj te drzwi będę trzymał.
Uuu!
Danio!
Ale parkura umiecie, ci wam powiem.
Jest diamond.
Na takim czymś se stoicie. Wy sześć sekund macie na to, nie?
Yoman.
Patrzcie.
No ja już byłem na ostatnim, ja się tak nie
Patrzcie!
No nie, no ja pierniczę.
bawię.
Tu się świnie palą obok.
Facepalm, wiem, bo tam jest tak zrobione. Weźcie, weźcie bez speeda tam skakajcie, na normalnym.
Rzeźnia, kurde.
Patrzcie, jak Mateusz robi.
Jak Mateusz. No jest.
Yoman. Chodź tutaj po diamenty.
No pokazałeś B T, pokazałeś.
No, pokazałem klasę, no nie.
Dobra.
Wziąłeś diamont?
Uwaga.
Weź diament.
Weź mnie popchnij, popchnij mnie.
Ale weź diament najpierw z puszki. Sej. Ojej, oj.
Gdzie tu jest puszka?
Danio!
Kurde, ale chaos, ja pierniczę.
Tu nie ma w ogóle nigdzie, żeby diamenta wziąć.
To nie jest mapka na, chyba na cztery osoby.
I jaki? Dobra, walić to.
Tu nie ma nigdzie diamentów. Dobra, to idziemy.
Danio, byłbyś tak łaskawy się odwrócić? Dziękuję.
Yoomana! Jaki burak!
Czego?
No, <laughs> wró wróciłem się na spawn przyjście.
Co burak?
Na, na ten... Tam.
No, B T, B T.
<laughs> Pojechałem.
Zejdź, odejdź! Jezus. Dobra. <laughs> Bydło.
Żebym sobie pojechał. Patrz, jak się przeskakuje do ty.
Magiczna moc rzeki pomoże otworzyć drzwi.
No to jedziecie.
O Boże, straszne. Weźże ten Danio.
Tam musisz rzuć, rzuć coś.
Ja sobie...
To czekajcie, bo bydło. Ej, weź się, oga- Kali ogarnij.
No Kali ogarnij, Kali nagrywa, jest zawsze z tyłu i widzi wasze plecy.
No, kurde, weź. No.
Zjebaliście.
Jest.
Jest.
Jest jaki zaciesz, wszyscy równo. <laughs> Jest.
<laughs>
Ile to jest ten? Ja tego nie będę liczył, ja tylko...
E, ja tu zaraz obczaję.
Nie chce mi się.
Skoczę, skoczę pierwszy, ale ktoś musi wziąć moje te diamenty.
Tu, ja tu skaczę.
To jest sto trzydzieści cztery, to jest sto trzydzieści cztery, sto procent.
E, weźcie diamenty. Dobra, Danio, nie skakaj, nie skakaj.
Ej, spaliłem się.
Jest, ej!
Masz diamenty.
Spaliłem się.
A no to dobra.
tysiąc trzysta czterdzieści cztery.
Ja się spaliłem.
A, spoko.
Danio, wziąłeś diamenty?
P S, jest tu ukryta skrzynia. Niszcz piasek i znajdź wejście do pokoju.
Danio, wzi- wziąłeś diamenty? Tak, Danio.
No wziąłem.
Widać, gdzie jest woda teraz, patrzcie, bo, bo przecieka. Tu nie ma.
Ej, weź się ogar, kurde.
Tu nie ma. Ja to rozwalam.
Niech mnie ktoś tepnie.
A nie można stone'a, można tylko sandstone'a rozwalać.
No wiem.
Jest, mam! Macie drabinki?
O, no. O.
To ja mam.
Co jest?
Macie drabinki?
O, wejście.
Dobra, dajcie te diamenty.
To tam na górze, bo tam jest jakaś większa ta.
Ej, ma ktoś zapalniczkę?
Jeee.
Dobra, Danio, ej, Danio.
Odpalajcie, ten kto miał zapalniczkę.
Wow, sporo tego.
Kto miał zapalniczkę?
Ej, czekajcie, nie, nie palcie to
czternaście diamentów, no daj, daj.
Ej, no ma ktoś zapalniczkę?
tego. Nie palcie, zrobię na chwilę ten, cięcie.
No.
Dobra, wracamy ponownie, jesteśmy. No to podpalamy, nie?
Gdzie jest zapalniczka?
No, no ktoś miał zobacz.
Ej.
No ja nie wiem, ja nie mam.
Ja pierdzielę.
Ej. Dej.
Jeju, ale wy jesteście.
Tam u góry została na pewno.
Umc.
Nie ma tam, bo już byłem.
Gdzie? A tu nigdzie nie ma? W tych sandstone'ach?
Daniel...
No weź już, ku... Ja pierniczę.
Ej, woda.
Ej, nie mówcie, że tu...
Nie mówcie, że... Chodźcie rozwalać sandstony.
No
Ja
Ej, ale weź
właśnie.
tu, no ja rozwalam.
ten, Danio, weź włóż te, te wełnę.
Ej, woda mnie zalała.
Powrotem.
Fuck this shit.
Ej, weź to, za zalepcie to.
Nie mam czym.
Dirtem.
Danio, dawaj wełnę, wełnę.
Ja mam wełnę.
Jedziesz.
Ej, rozwalajmy może dół.
Możliwe, że na dole jest coś.
Ej, kto tam ma creative'a?
Ja nie mam.
Na hita poszedł.
No tak na hita.
O.
Mam zapalniczkę.
Jezus, lawa! Chryste Panie, uwaga!
Ej, kto ma tego dirta?
Ej,
Albo dobra, bez dirta.
Ej uwaga, tu jest lawa, żebym się wpierdził.
Dobra, jedziesz, Danio, podpalaj.
E, <laughs> Dania jaki warrior.
Wow!
<laughs>
Się zamajstnął!
Zapalił się.
Jeszcze się zapalił, ja.
Podpalił!
No to pozdro.
Uwaga. I na pewno, na pewno na coś na łeb spadnie, więc uważajcie.
Jest moc, Dania. To ja idę do rogu tutaj.
No piasek idzie.
<laughs> Spoko. <laughs> Jak my mamy przez to przejść?
Au.
No tak.
Ło.
Niesamowite. Au.
Jezu, ale to...
Jeee, kaktusiki! Tu mamy napisane?
Straszne.
Guzik i szybko znajdź drzwi. Aha, no to ktoś na
Ej, no
Umc,
guziku.
ogar, ogar ludziska.
umc, umc, umc.
Sie siedźcie ktoś na guziku.
<laughs> Jaki pikuś, ja.
No niech ktoś przyci- przyciśnie guzik.
No właśnie.
No.
No wszyscy tu przyszli.
No kurde ja.
Danio, jesteś ostatni. O nie, ja jestem. Nie, ja Dobra, ej, to ja idę ogarnąć przycisk.
Co ja byłem pierwszy pod drzwiami?
No to się pospiesz.
No już. Wbijać.
Mm. Jakie bydło, o
Wow, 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 wow.
<laughs>
ja.
Topiłem się.
Otworzyć wam czy nie?
Żal, weź na tę dźwignię,
Co
Ej, otwórz
co?
żeście zrobili?
to!
Ja nie mogę.
A teraz trzeba na te przyciski tą wędką tam walić. A mam pomysł, patrzcie,
Aha, diaksy ci
Mnie
jak jestem cheater.
zostawiam.
się nie chce, mnie się nie chce. Ja sobie tu będę czekał.
Kaktusa wrzuciłem tutaj.